W tym roku festiwal jazzowy Jazzonalia będzie miał trzydziestą pierwszą edycję. Odbędzie się w terminie od siedemnastego do dziewiętnastego maja i z pewnością będzie należał do kobiet. To będą naprawdę wybitne artystki, charyzmatyczne osobowości, e, wrażliwe kobiety, które wystąpią podczas festiwalu. My już ten program znamy i no, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak w tym roku ułożyła się ta lista wykonawców. Spotkamy się z Grażyną Auguścik, piosenkarką, kompozytorką, producentką, aranżerką, która przyjedzie do Konina, aby zaprezentować utwory ze swojej ostatniej płyty. Przyjeżdża do nas w międzynarodowym składzie. Zapraszam oczywiście też, zapraszam na koncert artystki totalnej Urszuli Dudziak, która wystąpi w Oskardzie z towarzyszeniem kwartetu Jacka Rodziewicza, znanego koninianom jazzowego saksofonisty, w zupełnie nowym projekcie. To będzie taki jazzowo-elektroniczny projekt i mam nadzieję, że Urszula Dudziak wraz z kolegami zachwycą konińską publiczność. Kasia Pietrzko. Kasia Pietrzko to wybitna pianistka, kompozytorka, która szturmem zdobyła polski rynek fonograficzny, ale też zainteresowała Europę i ona pojawi się u nas ze swoją najnowszą płytą i z kolegami ze, ze swojego tria, także bardzo serdecznie zapraszam na ten koncert. I w końcu creme de la creme, czyli Stacey Kent, amerykańska wokalistka, uwielbiana przez Polaków, przez fanów z Polski. W końcu przyjeżdża do Konina, aby zagrać swoje największe utwory i mam nadzieję, że ten koncert również konińskiej publiczności się spodoba. Informacje o szczegółowym programie festiwalu znajdą Państwo już wkrótce na stronach Centrum Kultury i Sztuki oraz na naszych mediach społecznościowych. Karnety będziemy już dystrybuowali od dwunastego marca, a ja bardzo wszystkich zachęcam, żeby już dzisiaj w swoich kalendarzach rezerwowali sobie Państwo termin od siedemnastego do dziewiętnastego maja i już dziś polubili festiwal Jazzonalia.